Pokażę Państwu, jak efektownie można przyozdobić na przykład takiego kwiatuszka. Ja to już zrobiłam troszeczkę, ale na przykład to można tutaj dalej zrobić i tu jeszcze można serce obrobić. To można być różne ko- koraliki. Tu Państwu pokażę, mam troszkę koralików, bo tylko tyle miałam. Ale można na przykład większe koraliki albo mniejsze. Może być troszkę cieńszy drut, żeby to bardziej było można nawinąć, żeby się lepiej nawinęło. I teraz na przykład włożę tego kwiatka i pokażę Państwu, jak to by wyglądało. I to by było o coś, coś takiego. O, tutaj jest oczywiście spód podwinięty, żeby kwiatuszek nie wyleciał. Oczywiście można to później u góry na trochę więcej obwinąć, żeby to się ładnie trzymało. I tak na przykład jak na zakończenie roku, no to to by mogło być. O. Wiązanki ślubne też tak można przystrajać, bo wtedy jak jest taka wiązanka grubsza, to można ją tak ładnie takimi grubszymi koralikami białymi tak ładnie powijać w koło ten, ten dół. I na przykład można później wyjść drucikiem i zrobić takie złote obrączki u góry też z koralików i to by bardzo efektownie wyglądało. Teraz pokażę Państwu, jak to by trzeba było zrobić. Na przykład mam tu śrubokręt, taki kawałek drutu, ale ten drut to jest oczywiście trochę za gruby. I teraz pokażę tak. Tutaj zawinąć tą końcówkę i troszeczkę ją zgiąć, żeby to później nam te koraliki się nie rozleciały. I teraz tak. Troszeczkę tu zawiniemy i teraz będziemy wkładać, a na przykład tak tu mam zrobione to tak. Dwa koraliki białe, dwa koraliki niebieskie i tak na przemian. Można na przykład zrobić całe białe albo na przykład złote i to by było bardzo efektownie by to wyglądało, bo na przykład jak jest róża taka yy, długa i można te kolce poobcinać, liście poobcinać i zrobić do samego końca, na przykład czerwone albo zielone. I teraz tu Państwu pokażę, jak to zawinąć. Tylko to trzeba tak delikatnie, żeby to nie, się nie rozleciało. O coś takiego. I później znów nakładamy koraliki. Tylko to są bardzo malutkie i to wszystko ucieka mi, <laughs> bo to nie można trafić. No już zaraz pokażę tak, o.
Jeden znów taki, taki biały, drugi biały. A tu na, nakładłam dwa, cztery białe, ale to nie jest do pokazania. I ładnie to zwijamy, tylko tak patrzymy, żeby to dolegało jedno do drugiego. I zawijamy. No i, i później następna warstwa, widzi, widzi Państwo, następna warstwa, następna warstwa. I to później nam coś wyjdzie. O takiego bardzo ładnego, efektownego.